Z okna akademika wypadł student. Dochodzenie prowadzi komisarz Zawada.
Amfetamina.
Na samobójstwo to nie wygląda.
On miał swoje życie, a ja swoje.
Zdaje się, że miał jakiś problem. Długi.
Pojawiają się nowe ślady. Kolejni podejrzani.
Ja tego nie zrobiłem.
To wszystko komplikuje sprawę.
Myślicie, że to ja?
Zrobimy inaczej.
Kryminalni. Jutro o dwudziestej w T V N.
Nie wyjadę trzy dni przed terminem, nie przetestowałem jeszcze sprzętu. Czemu jej telefon satelitarny nie działa? Może to zakłócenia, może go wyłączyła. Połowa ciśnienia.
Powstaje tylko tutaj, jedynie z gór.
Nieważne.
Niezliczone dowody uznania. Złoto w Brukseli, złoto w Paryżu, złoto w Poznaniu.
Nieważne.
Od początku według tych samych niezmiennych reguł.
Nieważne. Wszystko jest nieważne. To jest naprawdę ważne.
C O T prezentuje Jogobella, Jogobella. Poznaj Jogobellę o nowym wyjątkowym smaku z kawałkami pieczonego jabłka, rodzynkami i odrobiną cynamonu. Jogobella firmy C O T. Jogurt z ekstra dużymi kawałkami owoców. Ekstra!
Sprawdź, co jest naprawdę ważne. Nie zbieraj kapsli, nie wysyłaj etykiet, to nie jest promocja. Ale to przecież nieważne.
No kochani, jedziemy do ciepłych krajów.
Niemożliwe!
Możliwe. Zostałam bulionerem. Teraz mamy dwa tysiące co miesiąc przez cały rok.
Buliony Winiary. Roczne pensje dla stu osób. Nagrody, jakich jeszcze nie było. sto razy dwadzieścia cztery tysiące. Razem dwa miliony czterysta tysięcy. Zostań bulionerem. Buliony Winiary. Pula dla prawdziwych bulionerów. Kup dwadzieścia kostek i wygraj. Szczegóły na opakowaniach.
Radio Z.
You my driver?
Madonna?
Radio Z. Tylko wielkie przeboje.
Uwielbiasz czerń. Jest zmysłowa, kobieca, seksowna, stylowa. Inne antyperspiranty zostawiają białe ślady. Rexona Crystal redukuje je do minimum. Rexona. Niezawodna ochrona.
Oto nowy telefon Nokia z aparatem fotograficznym o rozdzielczości jednego megapiksela. Zrób wysokiej jakości zdjęcie. Wyślij je, odbierz, drukuj i pokazuj znajomym.
Możesz nawet obejrzeć je na ekranie telewizora raz i jeszcze raz i jeszcze raz.
Jest tysiąc jeden innych powodów, dla których warto mieć telefon Nokia siedemdziesiąt sześć dziesięć. Zrób to teraz. Nokia. Connecting People.
Woda po goleniu dwadzieścia złotych płacąc Mastercard. Starannie dobrana koszula siedemdziesiąt złotych płacąc Mastercard. Świeże truskawki cztery złote płacąc Mastercard. To spojrzenie babci, kiedy przychodzisz z wizytą. Bezcenne. Są rzeczy, których kupić nie można. Za wszystkie inne zapłacisz kartą Mastercard. Karta Mastercard akceptowana w ponad stu siedemnastu tysiącach punktów sprzedaży w Polsce.
Koncentruj się na tym, co ważne. Miej zdrowie w centrum uwagi. Jedna tabletka Centrum dziennie trafia w potrzeby Twojego organizmu. Oryginalną formułę Centrum opracowano na bazie naukowych osiągnięć po to, by kompletny zestaw witamin i składników mineralnych pomagał Ci być zdrowszym i cieszyć się życiem. Centrum. Pełnia witamin. Pełnia życia. Przed użyciem zapoznaj się z informacją na opakowaniu bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Snickers zaspokaja Twój głód i daje Ci energię na więcej. Snickers. Wyzwól swoją energię.
To, co najlepsze, nabiera teraz nowego kształtu. Odkryj kawę rozpuszczalną Tchibo Exclusive w nowym, wyjątkowym opakowaniu. Poznaj niepowtarzalne źródło prawdziwej przyjemności. Tchibo, podaj to, co najlepsze.
Starość też radość. Tylko jak czasem zapomnę, ile mam lat, oj, wtedy to może zaboleć. Na szczęście A P A P działa skutecznie i mogę go brać nawet z innymi lekami.
A trochę tych leków łyka.
A P A P to lek skuteczny i tak bezpieczny, że można go brać z lekami stosowanymi na inne schorzenia.
Dobrze mieć lek, któremu można zaufać.
A P A P i po bólu. A na noc A P A P noc. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nic nie pokonuje łuków lepiej niż Gillette Contour Plus. Udoskonalony system golenia w bardzo przystępnej cenie. Dwa ostrza na ruchomej główce dostosowujące się do kształtu twarzy. Plus pasek nawilżający ułatwiający prowadzenie ostrza. I nowy antypoślizgowy uchwyt dla lepszej kontroli. Wszystko to za cenę niższą, niż byś się spodziewał. Aby nie tylko golenie szło gładko. Gillette Contour Plus. Gładkie golenie, czysty zysk. Wybierz zestaw specjalny Gillette Contour Plus za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Częste opady deszczu, niskie temperatury. Nadciąga sezon naszej obniżonej odporności.
Dlatego już dziś podejmij wyzwanie Actimela. Codziennie przez dwa tygodnie pij Actimel. Jeśli nie poczujesz różnicy, zwrócimy Ci wydane pieniądze. Przyłącz się do nas i podejmij wyzwanie Actimela.
Znajdź zielone w produktach Knorr i Hellmann's. Wygrywaj wycieczki dla całej rodziny i garnki Tefal Ingenio. Tysiące nagród do wygrania. Graj w zielone.
Wygrałem!
Wygrałam!
Wygrałem, wygrałem, wygrałem! Wygrałem! To się nie skończy. Każdy wygrywa w promocji trzy bita. Kumulacja trzeciego stopnia. Po pierwsze, w każdym batonie loga, grafiki i dzwonki telefoniczne. Po drugie, możesz wygrać super sprzęt audio. Po trzecie, wyjazd na karnawał do Rio de Janeiro. Szczegóły na opakowaniu.
Odkryj smak jogurtów Bakoma Premium i sprawdź, czy nie wygrałeś właśnie rodzinnego weekendu lub miesięcznego zapasu jogurtów. A jeśli chcesz wygrać nagrodę główną, wyślij pięć dowolnych wieczek z jogurtów Bakoma Premium. Dynamiczne samochody czekają.
Matka do szaleństwa kocha swoje dzieci.
To był Wiktor. Gdzie on jest? Wyszedł tędy.
Boi się, że je straci.
Chodzi o życie moich dzieci.
Popada w obłęd.
Straszyłaś brata, że ktoś był w pokoju, bo był. Kłamiesz, nie. Mówią, że to ich dom.
Chce o nie walczyć.
Tyle razy ich widziałam, najczęściej starą kobietę.
Tylko z kim?
Co zrobiliście z moją córką? Ja jestem twoją córką.
Zagrażają jej żywi czy umarli. Nicole Kidman w filmie Inni. Jutro o dwudziestej drugiej pięć w T V N. Idą pierś w pierś. Joanna i Honorata. Wyścig trwa. Czy wielkość piersi będzie miała znaczenie podczas testu? Tym razem o biust lepsza była Joanna. Narodowy Test Inteligencji dwa tysiące cztery. W niedzielę o siedemnastej piętnaście w T V N. Kartę do rozwiązywania testu znajdziesz w jutrzejszej Gazecie Wyborczej i w najnowszym numerze Tygodnika Wprost. Rozgrzewka przed testem codziennie rano w Radiu Z.
Program sponsoruje producent Zdrowitu Active.
Zdrowit, wasza szansa na zdrowie!
Active, zwiększający zdolność koncentracji.
Sponsorem programu jest Fakro, producent okien dachowych.
Jest bezlitosna.
Kompletny nokaut. Operacja się udała, tylko pacjent zmarł. Uśmierciliście trzy tysiące, a za nieboszczyka mogę wam najwyżej zapłacić cztery stówy. Czyja chirurgia wyszła wam bokiem? Kto opuści studio nogami do przodu? Wybieracie najsłabsze ogniwo.
W tej grze Kazimiera Szczuka nie uznaje kompromisów. Najsłabsze ogniwo. Od poniedziałku do środy o dwudziestej dziesięć w T V N.